Stoję przed katedrą, opowiadając wam historię o mądrości, jaką człowiek przekazywał w cieniu wojen, o jego życiu, pracy, misji, powołaniu, oddawaniu wiary w siebie, wiary w naród, nauczaniu, podtrzymywaniu ludzi, jak żyć zgodnie w zaufaniu. Był męczennikiem kraju, bo zginął za swój naród, cała prawda tu dziś. Bez ściemy czy ogródek, spójrz na swój podwórek, zobacz ręką, dotknij furtek. Gdyby nie ta walka i śmierć wielkich bohaterów, żyłbyś nadal w kraju niewolnym, a wojny i szarży szwoleżerów, zajętym przez oprawców bez ważnego apogeum. Ten człowiek z przeszłości, o którym tutaj opowiadamy, to orzeł, a jednocześnie wielki patriota, to ksiądz Jerzy Popiełuszko, czyli ze wsi rodak, kapelan Solidarności, kaznodzieja, wielki Polak. Jeśli nie znasz, sam zobacz. Opowiadając wam historię, jak żyć zgodnie w zaufaniu, to ksiądz Jerzy Popiełuszko, kaznodzieja, wielki Polak.
Do wolności zostaliśmy stworzeni.
Paweł, kto tak się